Był taki moment we wczesnych latach mojego trenowania, że czułem, jakbym to, co robił, nie przynosiło mi żadnego efektu. Trenowałem z ciężarami na swojej domowej siłowni, jednak w pewnym momencie stwierdziłem, że co ja w ogóle robię i że nic to mi nie da. Myślałem, że muszę wprowadzić jakieś radykalne zmiany w swoim planie treningowym. Postanowiłem więc przerzucić się na kalistenikę. I szczerze, pierwszy trening z własną masą ciała był fenomenalny. Pompa, jakiej doświadczyłem, była dosłownie nieziemska. Miałem wrażenie, jakbym trafił w dziesiątkę. Jednak to wrażenie było złudne. Na kolejnym kalistenicznym treningu nawet nie czułem, jakbym trenował. Myślałem, że znowu robię coś źle i że znowu muszę prowadzić jakieś zmiany, aby poczuć pompę. W taki oto durny sposób zmarnowałem 3 lata mojego treningu. Mój brak wiedzy spowodował, że przez ten cały czas, zamiast skupić się na właściwym trenowaniu, to popełniałem w kółko te same błędy, przez które stan mojej siły i sylwetki stał w miejscu. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, na czym polega progresywne przeładowanie. Nie muszę chyba przypominać, że aby zbudować mięśnie, to musisz przestrzegać zasady progresywnego przeładowania. Czyli w skrócie, musisz stale zapewniać swoim mięśniom wystarczającą ciężką ilość pracy, tak aby mogły się do tej nowej ilości pracy zaadaptować, czyli po prostu się wzmocnić i stać się silniejsze. Poprzez progresywne przeładowanie zapewniasz ten nowy bodziec, aby za każdym razem, gdy trenujesz, powołać mięśnie do tej adaptacji. No dobra, czyli można powiedzieć, że po prostu z treningu na trening trzeba dokładać coraz więcej ciężaru do danego ćwiczenia, aby urosnąć. W teorii to się wydaje proste, jednak pewnie już wiesz, że w praktyce to tak nie działa. Problem polega na tym, że takie podejście jest z góry skazane na porażkę. Gdybyśmy mogli dokładać 2,5 kilo co tydzień do naszego wyciskania na ławie, to już dawno by każdy z nas wyciskał po setki kilogramów. Jednak tak nie jest. Jeżeli będziesz tylko się opierał na tym schemacie liniowej progresji, to w pewnym momencie natrafisz na ścianę w postaci zastoju. I wiem, co mówię, bo sam wiele razy byłem w takiej sytuacji. Musisz zrozumieć, że progresywne przeładowanie to nie tylko ciężar. Jest wiele innych sposobów na zrobienie progresu, które w dłuższej perspektywie sprawdzą się lepiej. W tym odcinku chciałbym Tobie przekazać kilka schematów progresji, dzięki którym w końcu zacząłem robić postępy w swoim treningu oraz to, jak je praktycznie zastosować. Więc jeżeli jesteś w podobnej sytuacji jak ja sprzed kilku lat, to wiedz, że stosując te schematy unikniesz zastoju i frustracji z nim związanej. Tak jak wcześniej wspomniałem, liniowa progresja na dłuższą metę nie działa. Co prawda da się zauważyć takie zjawisko w przypadku, gdzie zaczynasz stosować nowe ćwiczenie i z tygodnia na tydzień zauważasz bardzo szybki progres. Jednak ten szybki progres, wiesz lub nie, ma bardzo mało wspólnego z przyrostem mięśni. Twoje ciało tylko neurologicznie przyzwyczaja się do tego ruchu.
Uczy się go. Powiedzmy przykładowo, że robisz ławę. Jednak w końcu cię spotkał zastój. Postanowiłeś zamiast ławy robić dipy. Na początku wydają się być bardzo efektywne. Masz takie zakwasy po nich, że to szok. Jednak po pewnym czasie dopada cię zastój na dipach. Wracasz na ławę. Owszem, jesteś na niej słabszy, ale czujesz tak zajebistą pompę, że postanawiasz na niej zostać. I ten sam cykl powtarza się w nieskończoność. Tak było w moim przypadku. Dlatego właśnie moim zdaniem liniowa progresja jest do wyjebania. Jednak są trzy o niebo lepsze schematy. Dwa pierwsze z nich to Double Progression i Dynamic Double Progression lub podwójna progresja i dynamiczna podwójna progresja. Na czym polega Double Progression? Mamy zakres, powiedzmy, 8-12 powtórzeń. Mamy trzy serie jakiegoś ćwiczenia i dokładamy ciężaru tylko wtedy, gdy wymaksujemy na wszystkich seriach dany zakres powtórzeń. Czyli w tym przypadku na wszystkich trzech seriach zrobimy 12 powtórzeń. Dynamic Double Progression polega dosłownie na tym samym. Z tą różnicą, że jak wymaksujemy dany zakres powtórzeń na jakiejś serii, to możemy na tej jednej serii w następnym tygodniu dołożyć ciężar. To najbardziej braindeadowe schematy progresji, jakie istnieją. Ich zaletą jest to, że zapewniają autoregulację w Twoim treningu, czyli nie musisz się przejmować dzięki nim tym, że zrobisz za mało albo za dużo. Po prostu starasz się zrobić za każdym razem jak najwięcej w danym zakresie powtórzeń. Można jeszcze pójść o krok dalej i zrobić z tego triple progression, potrójną progresję, czyli poza ciężarem i powtórzeniami progresujesz jeszcze w jakości tych powtórzeń. Jeżeli chodzi o czysty bodybuilding, to moim zdaniem te dwa schematy progresji w zupełności wystarczą dla każdego, od początkującego do zaawansowanego trenującego. Jednakże co powinni stosować ci, którzy są bardziej zainteresowani trenowaniem pod One Rep Maxa? Otóż w ich przypadku zastosowałbym tak zwaną liniową periodyzację, czyli na przestrzeni powiedzmy 10 tygodni rozkładasz intensywność tak, aby z tygodnia na tydzień rosła, aż dojdziesz do ostatniego tygodnia, w którym masz zaplanowane robienie maksa. Rozkładając tą intensywność, będziesz bazował na dwóch rzeczach. Na procencie swojego One Rep Maxa oraz na powtórzeniach w zapasie. Na ekranie zamieszczę przykład, jak to może wyglądać, więc jeżeli chcesz, to możesz spauzować i to ogarnąć. Nie są to jedyne schematy progresji, jednak w wymiarze trenowania na siłowni z wolnymi ciężarami myślę, że te trzy najlepiej się sprawdzą. Ale jak je zastosować w praktyce? Otóż, bratku, aby móc je w pełni wykorzystać, to musisz robić notatki z treningów. Bez dyskusji. Wiem, że to może wydawać się żmudne, ale w praktyce wcale nie jest takie trudne. Uwaga! Szybki poradnik, jak to robić. W przypadku Double Progression lub Dynamic Double Progression wypisz wszystkie ćwiczenia W zeszycie czy w telefonie, a pod nimi poszczególne serie i ciężary, które wykorzystałeś. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest na przykład przysiad i 3 razy wpisane 36 kg. Wpisujesz, ile powtórzeń zrobiłeś i jeżeli wymaksowałeś dany zakres, to stawiasz strzałkę. W tym przypadku to jest Dynamic Double Progression, więc stawiam strzałkę obok serii, w której wymaksowałem ten zakres powtórzeń. I zapisując kolejną sesję, która będzie za tydzień, po prostu wpisuję w tym ćwiczeniu więcej ciężaru. Proste. W przypadku liniowej periodyzacji chcesz rozpisać sobie na 10 tygodni, ile ciężaru w których seriach masz zrobić oraz ile zostawić powtórzeń w zapasie na danych seriach. Wiem, że to brzmi trochę skomplikowanie, ale wiedz, że wysiłek związany z robieniem tych notatek przełoży się na Twój postęp w treningu. Jeżeli stanie się jeszcze bardziej dojebanym, będzie wymagało ode mnie po prostu poświęceniu 30 minut w tygodniu na rozpisanie sobie tego wszystkiego w zeszycie, to myślę, że jest to tego warte. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Tobie pomogłem. Jeżeli jesteś zainteresowany, to oferuję personalny coaching, w którym zapewnię Tobie plan treningowy, 4 spotkania coachingowe oraz stały kontakt w razie ewentualnych wątpliwości. Link do mojego Calendly znajduje się w opisie. Dziękuję za Twój czas i do zobaczenia. Cześć!